Cześć, to znowu ja. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, serduszka i lajki. Czasem nie wychodzi tak dobrze, jakby się chciało na samym początku. Tym razem chciałem zbyt dobrze i zbyt szybko, stąd też urwane ostatnie minuty filmu. A propos tego, co dalej się pojawia, to na pewno wrzucę link na dole i możecie zobaczyć, ale mogę też Wam oszczędzić <laughs> oglądania tego filmu do końca, choć oczywiście zapraszam. Pod koniec mamy krzewy, które mogą się znaleźć na dobrej, żyznej ziemi, w cieniu, półcieniu i ja bym polecał jagodę kamczacką i porzeczkę czerwoną. Do tego są krzewy, które spokojnie sobie dadzą w takim półcieniu radę. Oraz trzeci tip jest taki, żebyście dbali o kompost, który jest na tej grządce. On wymaga po prostu sprawdzania, czy jest wystarczająco wilgotny. Paruje, ta wilgoć unosi się do góry, w związku z powyższym, jeżeli on nie jest wilgotny, to też może być tak, że będzie znacznie dłużej się robił, niż się spodziewamy. A fajnie by było, mamy połowę maja, żeby już we wrześniu można było tam posadzić rośliny czy wysiać te nasze rośliny kapustowate. Piszcie proszę, jakie filmy chcecie jeszcze zobaczyć, o czym chcecie usłyszeć. Chętnie do tych próśb się dostosuję i opowiem Wam o tym, co interesuje mnie i co ciekawi Was. Do zobaczenia.